Witam, witam. Jak widać, coś tu się działo. Tak, w sobotę coś tutaj trochę działałem. E, pomontowałem tu u góry e, u góry te wszystkie kołki, jak widać. Połączone są. I tutaj już deski zacząłem kręcić. Także dzisiaj będziemy kończyć. Dzisiaj, e, dzisiaj jest plan, żeby właśnie te deski wokoło poprzykręcać, siatkę dać jeszcze. Poprzykręcam. Także muszę się za to jak też jak najszybciej brać. Z tego względu, że no tutaj e, uciekać kury. W tej wolierze mm, koguty mi się pobiły. Teraz nie mam pojęcia, który z którym. E, znaczy na pewno jest, no, uszkodzony jest e, versicolor. Ten bażant pstry, który, z którym nie mam pojęcia, bo no bo jak widzę, że no tym bażantom się nic po prostu nie stało. Tym kogutom. Tamten kogut ma całą e, szyję wydziobaną i trochę plecy, tak? Także no podejrzewam, że był to kogut diamentowy. Że był to kogut diamentowy. Tutaj są jego kury. I wydaje mi się, że po prostu no, jak to wiadomo, ciepło się robi. Ciepło się robi, o tam jego kurki siedzą. Ciepło się robi. No i już bażantom po prostu na gody idzie, tak? On je słyszy, on je na pewno czuje też. I wydaje mi się, że to właśnie on gdzieś tam po prostu no się z nim tam posprzeczali, jak to się mówi, tak? No szkoda mi go. I mamy tego bażanta pstrego zamkniętego, na razie w takiej większej klatce jest zamknięty, oddzielony od nich. No szkoda, szkoda, no ale co? Najważniejsze, że nie doszło do tragedii, że nie pozabijały się, nie? Także no tutaj robimy tą wolierę, kończymy jak najszybciej też, bo chcę już mieć ten temat zamknięty. Tą wolierę kończę i biorę się za to. Sprzątam ją całą. Yy, inaczej tutaj wystrój zrobimy. I tutaj docelowo yy, wpuścimy sobie właśnie koguta pstrego. Albo tego lineaty, no zobaczymy jeszcze, tak? Bo stąd yy, tutaj pójdą do tej woliery, yy, do tej woliery pójdą melanistyczne, a w tej zostaną tutaj yy, diamentowe.
Także bierzemy się za to i kończymy to. No dzisiaj na pewno nie skończę, ale na pewno dzisiaj chcę duży postęp zrobić, żeby to jak najszybciej po prostu też skończyć, tak? No bo mówię, za tą wolierę chcę się obok wziąć, posprzątać to, przekopać, nowego piachu dosypać, deski ponakręcać. Tak właśnie na pięćdziesiąt centymetrów. Tu jest, y, tu jeszcze muszę jedną deskę dołożyć. Tylko chcę najpierw siatkę wpuścić i na tą siatkę właśnie deskę przykręcić, nie? Także tak to chcę zrobić. No i tu jeszcze chcę jedną plandekę dołożyć i dotąd to. Odtąd do tamtej. I tylko tutaj jedno z przesłu zostanie wolne. Także coś tutaj wsadzimy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, nie? Posadzimy jakieś drzewko. Zobaczymy. Może się wszystko przyjmie. No i, no i te deski będziemy kręcić. Także fajnie, bo jak sobie nakręcę deskę, powiedzmy do pięćdziesięciu centymetrów, to sobie tą folię jeszcze złapię po prostu tutaj, nie? Także tutaj sobie tą folię od razu złapię z drugiej strony, poprzykręcam i będą miały cienia. Dobra, idziemy. Będziemy robić. Za niedługo już te folie chyba tutaj pościągam. No bo już no, czy ciepło. No i słońce jest, tak? Teraz w tym tygodniu mają deszcze znowu padać. Może będzie wiało. Zobaczymy. W przyszłym tygodniu no, w nocy mają być znowu jakieś te przymrozki. Także no te folie, żebym chciał pościągać. Ale jeszcze, jeszcze zostawię. No i dobra, bierzemy się za to. No i dobra. Deski mamy nakręcone, trochę mi z nimi zeszło. Nakręcone już, pomalowane. Bo jak widać, yy, musiałem łączyć. Nie miałem takich długich i musiałem łączyć te deski. Także no było trochę zabawy z tym. Tak to się prezentuje. Tu jest troszkę wyżej, no o wiele wyżej. I tak to jeszcze jedna deska na górę idzie, bo teraz będę kładł siatkę. I od czoła będę kręcił deskę. Tak to się prezentuje z tej strony. Siatka jest połapana do desek. Tutaj no nie pomalowałem z tego względu, no że przez siatkę nie dałem rady. Mogłem prędzej pomalować deski tak jak tutaj. Pomalowane są i są dopiero przykręcone. No mogłem tak samo tutaj zrobić, ale już nie chce mi się odkręcać tego. Także jest to tak zrobione. Tutaj sobie y, idzie tylko siatka metrowa. Tu jeszcze jedna deska pójdzie. Y, wy, tak sobie wyznaczyłem, po prostu wymierzyłem, żeby tylko metrowa siatka przykręcić i nic więcej.
I tak samo tutaj, tutaj będzie metr. I myślę właśnie, czy też tylko siatkę metrową puścić i później ten kawałek, co tu zostanie, deski nakręcić. No, no nie wiem. Muszę zobaczyć, jak to tam dalej wyjdzie, bo nie mam pojęcia właśnie. Jak widać, że tutaj mamy tylko cztery deski, a tu już jest o wiele więcej tych desek, tak? Robiłem wszystko właśnie w poziomie, żeby było. Deski no w poziomie. Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem desek, a tam tylko cztery. No to jest, widać jaka jest różnica, nie? Tego poziomu. No ale mi się wydaje, że będzie się ładnie to prezentowało. Także idziemy teraz po siatkę. Będziemy siatkę nakręcać. Może się uda jeszcze dzisiaj. Ale no zobaczymy, ile, ile tutaj wyjdzie z tego mojej jeszcze dzisiejszej roboty. No ale mi się to bardzo podoba. To jeszcze muszę ten odciąć kawałek. Jest co kręcić. Taką ciekawostkę jeszcze dzisiaj sobie, no jak robię, to oczywiście od razu obserwo-, obserwowałem, yy, obserwowałem ptaki, gołąbki. I tutaj proszę bardzo. Mamy jedną parę turkawek. No to tutaj to wiedziałem, że to jest, mamy parę. Tam jest ich młody, tamtegoroczny. Oj, przez siatkę nic nie widać. O, tam siedzi. To jest ich młody tamtegoroczny. I tutaj mamy perłoszyjki. I też okaz-, yy, sparowały mi się, tak? Mają się ku sobie, widziałem tutaj. Także no, cieszę się, mam tutaj już, jak to się mówi, dwie pary pewne. I jeden młody. Za niedługo samiczki swoje dostaniesz. No myślę, że no już szybciej to skończę. Już teraz, bo tutaj mi tylko jak już siatkę nakręcę, to dach w jeden dzień skręcę sobie. Także nie przedłużam i biorę się za to. Kręcimy tą siatkę. No i witam. Dziś mamy wtorek. Wczoraj się udało tylko to zrobić. Siatkę tylko dotąd zaciągnąć. Deskami ją połapać. Tak to wygląda z tej strony połapane.
Teraz będę tutaj tą górę robił wokoło i tą stronę. Także dzisiaj chcę to zrobić, bo już jest prawie szesnasta, także taka dość późna godzina, ale dzisiaj mam właśnie to skończyć, tą siatkę i z tamtej strony przeciągnąć. Tutaj w połowie będę łapał deskami. Łączenie będę robił właśnie tej siatki deskami. Tu jeszcze muszę te deski pomalować. No tutaj powiem wam, <clears throat> weźmiemy sobie centymetr. Wyszło na metr dwadzieścia. Te deski od ziemi. Także no tu jest dość wysoko, nie? Metr dwadzieścia. A tam pół metra, nie? No ale co? Chciałem, żeby to ładnie wyglądało w poziomie, także mi się podoba. To jeszcze drzwi. Tutaj coś posadzimy sobie w środku. Pnącego koło tego drzewa. Akurat już kupiłem. Także może dzisiaj posadzę. Siatką zawinę po prostu, żeby tutaj bażanty nie skubały. I niech się pnie po prostu wokół tego drzewa. Dobra, montuję tą siatkę, już ucięta. Także lecimy.